Najpierw przychodzę na, na próbę, która jest takim wprowadzeniem do tego, o czym będzie spektakl, zapoznaniem ze wszystkimi osobami, które go współtworzą. Więc poznaję te wszystkie osoby. Myślę, że to jest dla mnie też mega ważne, żeby, żeby one wiedziały od razu, kim jestem, żeby był ten ułatwiony kontakt, bo wymieniamy się tak jeden na jeden myślami a propos tego, co może powstać do spektaklu, jaki obraz może powstać, jaka wizualność może, może być na, na tej okładce, na plakacie. I już nas w tej pierwszej fazie czasami wpadają jakieś pomysły, już myślę obrazami, jakieś konkretne zdanie sobie zapisuję, ideę, która, którą fajnie byłoby opowiedzieć. W tych wszystkich, w tych rozmowach z osobami o tym, o czym jest spektakl i w samym spektaklu, najbardziej zależy mi na tym, żeby znaleźć coś, co będzie osobiste, coś, co będzie prywatne, coś, z czym ja mogę się zidentyfikować i co jest mi jakoś tak bardzo bliskie. Tutaj też trochę oczekuję, że, że to będzie spotkanie, że ja mam jakąś taką otwartość na to, z czym przychodzi ta osoba tworząca spektakl i, i że ona ma otwartość też, też na to, że, że ja też będę coś tworzył, co będzie opowieścią właśnie wizualną, malarską opowieścią o jakimś moim zachwycie czymś, o czym usłyszałem. Oczywiście no ja też właśnie nie widzę spektaklu wcześniej, więc też się opieram tak naprawdę no, na jakimś moim wrażeniu, kilku słowach, jednym zdaniu. Też nie myślę, że to jest wyczerpująca opowieść. T R Warszawa jestem jak sejsmograf, który rejestruje pewien ruch i wynikiem tego rejestru jest obraz. To jest ważne, żeby to było zrozumiałe, dostępne, żeby trafiło do jak najszerszej grupy odbiorców, którzy nie są zanurzeni w kontekstach sztuki, kultury i tak dalej. I myślę, że dla teatru, dla T R Warszawa też jest to, to samo ważne, co dla mnie, czyli to zbliżenie i otwarcie na, na innych, na inne grupy społeczne, bycie, bycie teatrem otwartym.
E, I, I tutaj jakoś te nasze drogi się łączą, że i ja myślę, że nie, nie, nie muszę balansować pomiędzy moją ekspresją a potrzebami, e, które stoją, e, a celami, które ma plakat, czy wizualność, którą wypuszcza z siebie teatr. E, bo myślę, że to się totalnie, totalnie ze sobą łączy. Często spotykam się z, z moimi odbiorcami, też lubię ten kontakt z nimi, czy to na moich wystawach, czy nie wiem, gdzieś po prostu na ulicy, czy też przez Instagram, te osoby piszą do mnie wiadomości. Widzę, że to jest bliskie im. Bliskie im, że to jest mega ważne dla nich, że to jest opowieść o nich. Myślę, że to nie jest tak, to nie jest opowieść o wszystkich, to jest raczej o też o osobach, które nie znajdują opowieści o swoich doświadczeniach w głównym polu kultury. A ja chcę przedstawiać ich doświadczenia, czy to malując moją rodzinę, czy malując moje życie, które nie zawsze się w to wpasowuje. I to spotkanie z tymi odbiorcami, ilość tych, tych spotkań, to jak oni, jak, jak te osoby to odbierają, daje mi taką pewność, że, że to, co robię, jest właśnie tak, jak myślę. Że jest, że jest im bliskie, że, że jest próbą zaproszenia e, czymś przeciwko takiej elitar- budowania elitarności i niedostępności, że ja tutaj teraz namaluję sobie obraz, e, nikt go nie zrozumie, ale moja wizja jest ważna. Mm, bo też w przypadku moich obrazów, które, które maluję, e, rozwijając, e, rozwijając tą moją ścieżkę i moje opowieści, czy też dla, dla teatru, chociażby w przypadku rysunków, które robię na repertuary T R Warszawa, tam się pojawia bardzo dużo tekstu napisanego w niesamowicie prosty sposób, zrozumiały totalnie dla każdej osoby. T R Warszawa wybrał mnie, bo mam konkretny, konkretny język wypowiedzi i konkretne, tworzę konkretne opowieści. Jestem też w jakiś sposób kojarzony jako tak, malarz, który podejmuje tematy zmarginalizowanych grup, opowiada o swoim doświadczeniu trudnym, o awansie klasowym. Stara się być bardzo dostępny, zależy mu na tym. Nie zaprosili mnie tylko po to, żebym, no nie wiem, malował określonym kolorem, w sensie użył tylko moich umiejętności do, no, na przykład przemalowania ich zdjęć ze spektakli. To nie jest to, tylko e, jeśli moja wizja na ten plakat jest tak samo ważna jak wizja tych twórców, to znaczy, że jesteśmy na równi i znaczy, że ja tam też jestem kimś aktywnym.